Tych terrorystów, które potem walczą nie tylko z naszym państwem, a z naszym narodem. Dlaczego? Że tylko chcemy żyć lepiej i należeć do wspólnoty europejskiej. Właśnie z czego i zaczął się Majdan, od tych akcji pokojowych studentów. Te studenty chcieli po prostu odpowiedzi na pytanie, dlaczego zostali oszukani, dlaczego nie zrealizowano ich marzenie być razem z cywilizowaną Europą. I ta właśnie młodzież i stała siłą napędową, która zmieniła mentalność całego nie tylko regionu, a całego państwa Ukrainy.
Ale pan uważa, że Unia Europejska jest w tej chwili gotowa do radykalnego stawiania sankcji Rosji, czy raczej patrząc na politykę Niemiec na przykład, wolałaby rozmawiać, wolałaby z Rosją negocjować, wolałaby mimo wszystko budować, pamiętając oczywiście o sprawach, które łączą te kraje, oczywiście sprawy gospodarcze, budować pomost innego typu, czyli nie stać ostro na stanowisku sankcji, tylko jednak rozmawiać o gazie, rozmawiać o tych wszystkich sprawach, które właśnie energetycznie choćby łączą.
Tak, panie redaktorze, w tym jest jakby główny problem i pytanie, to jest kontekst tych negocjacji. Widzimy, że nie ma rezultatu od dyplomatycznego podejścia i tylko lekkiego politycznego nacisku na Rosję. W związku z tym uważamy, że w takiej sytuacji, to pokazuje praktyka, Rosja rozumie tylko język siły i musi być w takiej sytuacji wiarygodny partner. Jeżeli Rosja traktuje regulaminy gry właśnie w taki sposób i może działać na Ukrainie w taki sposób, jak ona patrzy, musi być odpowiednia odpowiedź ze strony cywilizowanego świata i od Unii Europejskiej. W związku z tym i oczekujemy od Unii Europejskiej zrozumienia sytuacji, że obywatele Ukrainy walczyli za europejskie wartości na Majdanie jeszcze na początku tego roku. A teraz oczekujemy również na zdecydowaną pozycję od Europy w takiej sytuacji, w której my opinili się, to jest w sytuacji agresji Rosji wobec Ukrainy.
W jaki sposób Ukraina zamierza rozwiązać swój problem gazowy? Na jakim etapie są w tej chwili negocjacje, rozmowy? W jaki sposób pokonać no jednak ten dość istotny problem poza problemem militarnym i politycznym?
Czego chce Ukraina? Uczciwe umowy. Niestety negocjacje, które trwali dosyć długo, nie dali rezultatu. I w związku z tym sprawa znajduje się teraz w stokholmskim arbitrażu. Ale jesteśmy pewni, że prawda jest po naszej stronie, ponieważ pozycja nasza jest otwarta i przejrzysta. Właśnie dlatego myślę, że nasza jest pozycja bardzo silna, żeby głos Ukrainy był usłyszany i arbitraż dał swoją ocenę tej umowy.
Jestem przekonany, że Rosja również będzie zainteresowana, żeby byli stabilne stosunki w przyszłości w kontekście mieć takiego konsumenta jak Ukraina. Jest znana wypowiedź angielskiego polityka XIX wieku Disraeli, że nie ma wiecznych wrogów, wiecznych przyjaciół, jest wieczne interesy. Kiedyś myśleliśmy w kontekście wiecznych interesów o drużbie z Rosją, ale kontekst interesów, że będzie Rosja zainteresowana w Ukrainie i Ukraina w Rosji w przyszłości, jest taka geografia, taka geopolityka. Będziemy rozwiązać tę sytuację. Jestem pewien, że rozwiążemy.
A na przykład gaz z Węgier, a na przykład te alternatywne możliwości, czy Ukraina to bierze pod uwagę?
Rzeczywiście już w trakcie ostatnich miesięcy mamy pełne realizowanie projektów i gazu, który idzie z Niemiec przez terytorium Polski i przez terytorium Węgrów i przez terytorium Słowacji. Teraz Naftogaz zorganizował przetargi w kontekście organizacji ułatwienia reżimu przekroczenia granicy i dostaw większej ilości tego gazu na terytorium Ukrainy. To jest rzeczywiście taka praca idzie. To jest ona jest wielostronna, ale z drugiej strony mówimy i za oszczędzenie tej energii wykorzystania gazu na terytorium Ukrainy. I to może być zrealizowane akurat w trakcie tych reform, które nam nie daje wprowadzić Rosja w kontekście tej agresji i destabilizacji całej Ukrainy.
A proszę powiedzieć, w jaki sposób w tej chwili wyglądają stosunki ze Stanami Zjednoczonymi? Czy rzeczywiście jest tak, jak piszą amerykańskie media, że Stany Zjednoczone bardzo silnie wspierają w tej chwili Ukrainę w walce z separatystami? Czy to jest tak, że Stany Zjednoczone prowadzą politykę silnego wspierania także militarnego?
Moim zdaniem, że Stany Zjednoczone cały czas byli akurat siłą napędową w kontekście pomocy Ukrainy i dalej już byli pomocne kroki ze strony Unii Europejskiej. Ale proszę zobaczyć i inną sprawę. Fikcją okazał się ten memorandum budapeszcki, który gwarantował nam bezpieczeństwo właśnie Stanami Zjednoczonymi, Rosją, Francją i Wielką Brytanią. I w takiej sytuacji rzeczywiście, że państwa główne, uczestniki tego memorandum, wyłącznie Rosja, starają się zrozumieć, w jakiej sytuacji można pomóc, żeby zabezpieczyć bezpiekę Ukrainy. Ale rzeczywiście nie możemy mówić o militarnej pomocy. W kontekście tego, że Ukraina nie należy nie do struktur NATO i nie może jakby pretendować na to, żeby otrzymać militarną pomoc ze strony tej instytucji.
A czy spodziewał się pan po Stanach Zjednoczonych innej reakcji, mówiąc o tym memorandum, mówiąc o tych umowach wcześniejszych?
Ja myślę, że teraz prosto to odpowiedź jest dla całego świata cywilizowanego, co robić teraz, jak zabezpieczyć tą bezpieczność, bezpiekę całego kontynentu, a może i całego świata. I akurat zobaczymy, co będzie dalej. Teraz świat może być w kontekście agresji Rosji wobec Ukrainy, a przede wszystkim Europa albo rozdzielona, albo zjednoczona. I to akurat odpowiedź na to pytanie należy dać nie tylko i ocenić Ukrainie, a całej Europie, całemu światu.
W Europie toczy się dyskusja o Unii Energetycznej. Właściwie ona jest taka nieco rachityczna z tego względu, że nie wszyscy ten pomysł podzielają. Kraje oddalone od Ukrainy raczej nie podejmują tak wyraźnie tych rozmów. Kraje bliżej związane z tą częścią Europy mówią o tym, w jaki sposób negocjować z Rosją. Ale panuje takie przekonanie, że z Rosją coś trzeba zrobić, to znaczy albo rozmawiać, albo izolować. To są dwa różne stanowiska. I rzeczywiście, jak pan mówi o tym, co zrobić w przyszłości, to powstaje pytanie, w jaki sposób i jaki cel widzi Ukraina w tej chwili właśnie w budowaniu nowego porządku, w tej nowej sytuacji geopolitycznej.
Rzeczywiście, że z Rosją trzeba rozmawiać, ale po prostu, jak pokazuje praktyka, rozmawiać przez dialog cywilizowany, jak to wygląda w XXI stuleciu, Rosja nie zawsze rozumie to. I w tym jest najgłówniejsza problema. W związku z tym rozmowa z Rosją może teraz być przez prowadzenie sankcji, żeby dać z Rosji zrozumieć, że trzeba nie tylko siedzieć za stół negocjacji, a realizować te umowy, które podczas tych negocjacji powstają.
Czy dzisiaj z perspektywy tych wszystkich wydarzeń, o jakich rozmawiamy, z perspektywy tych negocjacji, które będą się być może toczyć i tych wydarzeń, które się dzieją, myśli pan, że warto było robić rewolucję, że warto było przechodzić przez ten trudny czas, że nie było alternatywnej drogi?
Rzeczywiście, że tak. Po prostu chcieliby, żeby ta rewolucja odbyła się w sposób pokojowy. Niestety ludzie za te wartości europejskie oddali swoje życie. Nie wiem, czy jest takie przykłady teraz w historii nowoczesnej w Europie, żeby za wartości europejskie ludzie oddawali swoje życie.
Niektórzy mówili, że może lepiej było poczekać do wyborów, może lepiej trzeba było politycznie, może Majdan zbyt intensywnie reagował na to, co się dzieje.
Intensywnie reagował, to była młodzież i studenci. Wyłącznie dialog. Prosili o dialogu i zrozumienie. Tego nie odbyło się. Właśnie i teraz w kontekście realizacji spraw związanych z deeskalacją konfliktu na Ukrainie potrzebno po stabilizacji sytuacji na wschodzie Ukrainy prowadzić dialog z tymi mieszkańcami lokalnymi, ale również z całą Ukrainą, jak być dalej. Właśnie dlatego i prezydentem Ukrainy zaproponowany plan, jak część tego planu, kluczowy element planu jest decentralizacja władzy. Właśnie dlatego i proponujemy po stabilizacji sytuacji na wschodzie Ukrainy prowadzić wybory, lokalne wybory, żeby byli uznane lidery, z którymi można było prowadzić dialog na terytorium Ukrainy w tych regionach, które teraz jest niebezpieczne.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był dzisiaj Vladyslav Kanevskyi, Chargé d'Affaires, Gościliśmy w ambasadzie Ukrainy. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam na następne konfrontacje.
Przyjemność po mojej stronie. Dziękuję.